Rozliczanie kosztów delegacji, zarówno krajowych, jak i zagranicznych, może być skomplikowanym procesem. Na szczęście, moduł Kadry i Płace systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć staje się skutecznym narzędziem, które ułatwia to zadanie. Przeanalizujmy, jakie korzyści płyną z jego zastosowania. Pierwszą istotną funkcjonalnością jest ewidencjonowanie delegacji. Dzięki modułowi enova trzysta sześćdziesiąt pięć możemy bezpośrednio rejestrować delegacje, co oszczędza czas i eliminuje błędy. Możemy wprowadzać szczegółowe informacje, takie jak cel delegacji, miejsce, czas trwania, a także przypisywać je do konkretnych pracowników. Taki porządek znacząco ułatwia zarządzanie i monitorowanie wyjazdów służbowych. Przechodząc do rozliczania kosztów, warto zwrócić uwagę na automatyczne naliczanie diet i ryczałtów. System samodzielnie oblicza kwoty zgodnie z obowiązującymi przepisami, co pozwala na uniknięcie pomyłek. Oprócz diet możemy również wprowadzać dodatkowe koszty, takie jak przejazdy czy noclegi. Gabarytowe rozliczenie zaliczek pobranych na poczet delegacji staje się intuicyjne, a przeliczanie kosztów w walutach obcych na P L N odbywa się według odpowiednich kursów. Jednym z atutów modułu Kadry i Płace jest jego integracja z innymi sekcjami systemu. Dzięki powiązaniu rozliczeń delegacji z listami płac pracowników, automatyczne księgowanie kosztów w module księgowość staje się codziennością. Dodatkowo system generuje deklaracje podatkowe, które uwzględniają koszty delegacji, co znacznie upraszcza cały proces. Raportowanie to kolejna istotna funkcjonalność. Możemy tworzyć różnorodne zestawienia dotyczące delegacji, a także analizować koszty w różnych przekrojach, na przykład według pracownika, działu czy projektu. Tego typu dane umożliwiają efektywniejsze planowanie budżetu. Moduł enova trzysta sześćdziesiąt pięć pozwala także na obsługę elektronicznych wniosków o delegację. Dzięki ścieżce akceptacji przełożeni mogą szybko zatwierdzać wyjazdy służbowe, co znacząco przyspiesza cały proces. Integracja z pulpitem pracownika i pulpitem kierownika zwiększa przejrzystość i dostępność informacji. Nie można zapomnieć o zgodności z przepisami. System jest na bieżąco aktualizowany, co zapewnia, że zawsze działa zgodnie ze zmieniającymi się regulacjami prawnymi. Ustawienia mogą być dostosowane do specyfiki każdej firmy, co czyni go narzędziem niezwykle elastycznym. Podsumowując, moduł Kadry i Płace enova trzysta sześćdziesiąt pięć znacząco usprawnia proces rozliczania delegacji. Jego funkcjonalności automatyzują wiele czynności, co pozwala zaoszczędzić czas i jednocześnie zachować zgodność z przepisami. Jeżeli poszukujesz wsparcia w zarządzaniu delegacjami, specjaliści firmy Neosmart mogą pomóc dostosować system do Twoich potrzeb. Warto rozważyć skorzystanie z ich doświadczenia i wiedzy, aby maksymalnie usprawnić swoje procesy. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.